Program zrealizowano na zlecenie Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej w Radomsku.
Otwórzmy Radomsko na świat, to i świat otworzy się na Radomsko. To prawda, mówią nastolatkowie, którzy przeżyli niecodzienną przygodę i nawiązali nowe przyjaźnie podczas wizyty w Radomsku młodzieży z Kirjat Bialik.
Myślę, że uczucia generalnie były nie tylko u mnie, ale u wszystkich bardzo pozytywne.
Ta młodzież za kilka lat będzie dobrze wspominać to miasto i na przykład jak usłyszy jakieś słowo Polska, to od razu im się będzie z naszym miastem kojarzyć, więc no myślę, że to jest dobre propagowanie naszego miasta, żeby tutaj coraz bardziej się rozwijało.
Kiedy młodzież z Izraela występowała dla nas i to było coś niesamowitego, jak wszyscy stali i klaskali, śpiewali razem z nimi, mimo że oczywiście słów nie znaliśmy i wtedy było właśnie trudno się pożegnać, jak już wsiadali do tego autokaru.
Przez to możemy, inne państwa, miasta mogą usłyszeć o naszym Radomsku, który no nie jest za dużym miastem, więc uważam, że to jest potrzebne. Poza tym to, to jest też fajna sprawa dla nas, <clears throat> bo możemy nawiązać przyjaźnie z, właśnie z osobami innych wyznań, innych narodowości. Dlatego też chociażby poćwiczyć angielski.
Międzynarodowe spotkanie było także cenną lekcją historii.
Nie będzie to przesada, jak powiem, że niesamowite korzyści, oczywiście na plus. Musimy pamiętać, że Polska, dzisiejsza Polska, to Polska, która powstała ponad tysiąc lat temu, to Polska, która składała się z wielu narodowości, między innymi z narodowości żydowskiej. Chcąc uczyć i wychowywać, musimy pamiętać też o swojej przeszłości, więc takie wymiany, a zwłaszcza właśnie z młodzieżą z Izraela, z potomkami Polaków pochodzenia izraelskiego, którzy przez tysiąc lat również współtworzyli naszą ojczyznę, uważam za po prostu bezcenne.
Ale plany na przyszłość przekraczają granice Radomska.
Najważniejsze, żeby możliwość spotykania się była, nie, nie ograniczała się tylko do naszego miasta. Chcielibyśmy, żeby tym razem, żeby w roku dwa tysiące trzynastym również nasza młodzież mogła wyjechać do Kirjat Bialik, do Izraela. Przygotowujemy właśnie wniosek o grant w tej sprawie. Miejmy nadzieję, że uda nam się pozyskać środki finansowe i grupa młodych ludzi będzie mogła również skorzystać z edukacji kulturowej w Izraelu tym razem.
Okres zimowy to czas wytężonej pracy ciepłowni Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. A jakie są efekty?
Jest ciepło w mieszkanku.
I ciepło w mieszkaniach będzie, zapewnia kierownik zakładu ciepłowniczego Jacek Nowak.
Jesteśmy w samym środku sezonu grzewczego. Wszystkie urządzenia mamy sprawne. Aktualnie pracują trzy kotły wytwarzające ciepło. Kolejne są w gotowości i w razie potrzeby w każdej chwili można je uruchomić.
Program zrealizowano na zlecenie Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej w Radomsku.